Sypką.
Yes.
Znowu moja kolej? Dobrze. Wybieram słodki różowy guzik. O nie, Jill. Niestety różowy guzik skrywa niezbyt smaczny klej. Ale specjalnie dla ciebie mam tu błyszczący klej z brokatem. Mam nadzieję, że będziesz z niego zadowolona. Co to? Klej? To okropne! Będę cała lepka. Jak się czujesz? Jak mam się tego pozbyć? Fu, to obrzydliwe. Kurczę, ręce mi się przykleiły. To moje brwi? O nie, bez brwi wyglądam jak duch. Muszę to natychmiast naprawić. To nie działa. Co mam robić? Co za ubaw. No dalej. W końcu. Nareszcie wyglądam tak